Wow, ale wymowa! To jedno ze szkoleń w ramach pakietu Odpal swój angielski, które mnie zachwyciło. Nie spodziewałam się, że nauka prawidłowej angielskiej wymowy może być tak przyjemna i satysfakcjonująca. Do tej pory mówiłam takim Polinglish, tak jak nauczyłam się w podstawówce i byłam przekonana, że poprawienie mojej wymowy jest poza moim zasięgiem. Jednak Lucy Tomacka, autorka wyzwania, y, tłumaczy wymawianie konkretnych dźwięków w taki sposób, że nagle wszystko staje się jasne. Oczywiście później to już kwestia praktyki, ale nareszcie czuję, że mój angielski zaczyna ładnie brzmieć. Gorąco polecam to wyzwanie, jak i mnóstwo innych materiałów dostępnych na platformie Odpal swój angielski. Przypominam, że zostało już tylko pięć dni, aby dołączyć do przestrzeni pełnej wiedzy i materiałów, zarówno do nauki, jak i doskonalenia języka angielskiego. dwudziestego siódmego lutego o północy możliwość zakupu dostępu zostaje wyłączona na zawsze. Aha, i jeszcze jedno. Koniecznie dołącz do przestrzeni z naszego linku, a otrzymasz dodatkowe dowolne szkolenie Akademii DoMam.